Przechodzimy do zadania czwartego. W zadaniu czwartym mamy dwie liczby rzeczywiste x i y, które spełniają takie dwa założenia. Suma tych dwóch liczb to cztery i wiemy też, że spełniają one taką nierówność. Oznaczamy sobie te założenia jako jeden i dwa. Mamy pokazać, że x jest równe dwa i y jest równe dwa. Jest to zadanie, można powiedzieć, dowodowe. Dlatego oznaczyłem założenia, tezę i dowód. I tutaj w tej części dowodowej będziemy pisać. Zanim jeszcze zaczniemy, to powiem tylko, że na ogół, kiedy mamy do czynienia z tego typu nierównościami, jak mamy w założeniu dwa, kiedy nie widać, co ona, co ona dla nas oznacza, jest ona trudniejsza do zinterpretowania niż ta pierwsza, no to raz, że warto od niej zacząć, a dwa, że staramy się w tego typu nierównościach sprowadzać je do postaci iloczynowej. Chcemy mieć iloczyny, iloczyny są bardzo przydatne, jak chodzi o wnioskowanie, bo raczej nie dojdziemy bezpośrednio do tego, że x jest równe dwa i y jest równe dwa, raczej będzie to trzeba wywnioskować z pewnej postaci tej nierówności. Więc nie, nie należy się przejmować, że, że nie wyjdzie nam na koniec rozwiązanie x równe dwa, y równe dwa, tylko w pewnym momencie będzie trzeba się zatrzymać i zastanowić, co ten napis przekształcony dla nas oznacza. I zobaczycie, że dokładnie tak będzie. Ym, I tak, mając to już powiedziane, zapiszmy sobie tą, tą, to drugie założenie, przepiszmy je sobie, niech to będzie pierwsza linijka naszego dowodu. I co my tutaj możemy zrobić? Ja na przykład lubię zawsze przerzucać sobie wszystko na jedną stronę, żeby wszystkie te współczynniki stały obok siebie. Przepiszę je też w takim porządku, najpierw na najwyższe potęgi, potem potęgi niższe. Ok, to mamy, mamy, tak to wygląda. No i co my tutaj możemy zrobić? Chcemy to sprowadzać do postaci iloczynowej. To na razie w ogóle iloczynem w zasadzie nie jest, więc jakie operacje pomagają nam w tym, żeby sprowadzać coś do postaci iloczynu? No dwie rzeczy. Wzory skróconego mnożenia, wszelakie, albo mm, wyciąganie wspólnego czynnika przed nawias. I tu można jako pierwszy krok zrobić to na dwa sposoby. Znowu można albo od razu skorzystać ze wzoru skróconego mnożenia do x do trzeciej plus y do trzeciej, albo wyciągnąć y, wspólny czynnik przed nawias, tylko trzeba troszeczkę bardziej pomysłowo te wyrazy ze sobą pogrupować. My najpierw y, zrobimy ten sposób, gdzie rozpisujemy ze wzoru skróconego mnożenia x do trzeciej plus y do trzeciej. Dla przypomnienia, wzór skróconego mnożenia dla trzecich potęg wygląda w ten sposób.
minus A B plus b kwadrat. A gdyby ktoś się zastanawiał od razu, jak wygląda ten z minusem, to wygląda on tak. Napisanie tych dwóch wzorów skróconego mnożenia pod sobą ma pewną korzyść, polegającą na tym, że widać, jak łatwo te wzory zapamiętać. Mianowicie zawsze po prawej stronie pojawia się gdzieś minus, dokładnie raz. Jeśli po lewej stronie minus był między a do trzeciej i b do trzeciej, to ten minus pojawia się w pierwszym nawiasie. Jeśli tutaj mieliśmy plus, to ten minus pojawi się tutaj przy tym A B. No i to jest, to jest pierwsza obserwacja. Druga, no to to, że te wzory mają bardzo y, podobne struktury, bardzo podobnie wyglądają pod względem tych nawiasów i potęg, więc trzeba zapamiętać tylko w zasadzie, gdzie wpisać ten minus, a resztę miejsc wypełnić plusami. Więc to są nasze dwa wzory skróconego mnożenia. My skorzystamy z tego pierwszego. No to rozpiszmy x do trzeciej plus y do trzeciej przy pomocy tego pierwszego wzoru. To co dostaniemy? Dostaniemy x plus y, x kwadrat minus xy plus y kwadrat i tutaj te dwa wyrazy, które nam zostają, z którymi nic jeszcze nie zrobiliśmy, x kwadrat y minus xy kwadrat mniejsze równe zero. No dobra, to mamy takie wyrażenie. Czy ono naprawdę wygląda już jakoś lepiej? No jeszcze nie do końca. W sumie za dużo nam to nie pomogło, ale pamiętajmy, że jeszcze nic nie zrobiliśmy z tą częścią tutaj. A ta część idealnie nadaje się do tego, żeby wyciągnąć wspólny czynnik przed nawias. Jaki tu może być wspólny czynnik? No widzę, że każdy z tych wyrazów ma minus przed sobą. Widzę, że każdy ma co najmniej po jednym y, bo tutaj y kwadrat i to x kwadrat można o tym myśleć jako x razy y, x razy x albo y razy y. W związku z czym każdy ma co najmniej po jednym x i każdy ma co najmniej po jednym y, więc można wyciągnąć tutaj minus xy przed nawias, a w środku zostaje nam x plus y. A to wyrażenie tutaj mogę przepisać bez zmian. Mamy coś takiego. Tak wygląda kolejna linijka naszych przekształceń. No i dostajemy tutaj miły prezent, mianowicie ten człon x plus y można albo od razu podstawić, że to jest cztery, albo jeszcze wyciągnąć to przed nawias, ten cały nawias x plus y, czyli nawias wyciągamy przed nawias jako wspólny czynnik i tutaj zostaje, powstaje nawias kwadratowy, w którym zostają te współczynniki, które były przy x plus y, czyli x kwadrat minus xy plus y kwadrat z pierwszego minus xy z drugiego. To ma być cały czas mniejsze równe zero.
No dobra, no to wiemy z założenia numer jeden, że to x plus y możemy sobie podmienić na tą czwórkę, więc zróbmy to. Czyli z jedynki mamy, że to jest cztery razy taki nawias i tutaj mamy wyrazy podobne, minus xy dwa razy, więc zapiszmy to jako minus dwa x y. Mamy coś takiego. No i co, co jest tutaj w środku? Tutaj w środku jest znowu kolejny wzór skróconego mnożenia. Chodzi oczywiście o to, żeby a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat zapisać jako a minus b do kwadratu. Więc zapisujemy ten nawias jako właśnie to a minus b. Naszym a jest x, a naszym b jest y. Czyli będziemy mieli cztery x minus y do kwadratu mniejsze równe zero. Na koniec, bo tutaj zaraz właśnie zbliża się ta część, o której mówiłem, gdzie będziemy już wnioskować. Na koniec zauważmy, że przez tą czwórkę można podzielić. Po prawej stronie mamy zero, więc dzielenie przez cztery po prawej stronie nic nie zmieni. Lewą stronę nam trochę uprości i jeszcze na dodatek czwórka jest oczywiście liczbą dodatnią, więc nie ma żadnej zmiany znaków naszej nierówności, nie musimy się o to martwić. Czyli dostajemy x minus y do kwadratu ma być mniejsze równe zero. I to jest właśnie ten moment, w którym należy się zatrzymać i teraz się zastanowić, bo zobaczcie w ogóle, jaką drogę pokonaliśmy. Z takiej brzydkiej nierówności, którą mieliśmy na początku, dotarliśmy do takiego zwartego warunku, że x minus y do kwadratu ma być mniejsze równe zero. Więc jest to bardzo dobry moment, żeby już przestać przekształcać, przypomnieć sobie w ogóle treść zadania, spojrzeć na to i pomyśleć sobie, co to oznacza, że x minus y podniesione do kwadratu jest mniejsze równe zero. Można o tym pomyśleć tak, że to x minus y to jest jakaś różnica liczb rzeczywistych, czyli to jest jakaś liczba rzeczywista małe r. Ta liczba rzeczywista r jest podniesiona do kwadratu. Co, tak abstrahując od tego zadania, my wiemy o liczbach rzeczywistych podniesionych do kwadratu? Ano wiemy to, że liczba rzeczywista podniesiona do kwadratu jest większa równa zero. Czyli z jednej strony ja wiem, wiem to, że liczba rzeczywista podniesiona do kwadratu jest większa od zera, z drugiej strony zadanie, ta nierówność, którą mam podaną w zadaniu, którą wiem, że te liczby spełniają, ona mi narzuca, że ta liczba rzeczywista x minus y musi być mniejsza równa zero.
No to jaka jest jedyna liczba rzeczywista podniesiona do kwadratu, która równocześnie jest większa równa zero i równocześnie jest mniejsza równa zero? Tak ta część wspólna to jest tylko ta właśnie, to jedyną możliwością jest ta równość, że ta liczba rzeczywista jest po prostu równa zero. Tylko ona podniesiona do kwadratu będzie i większa równa zero, i mniejsza równa zero. Tutaj właśnie chodzi o te równości, które my mamy, że to nie są nierówności ostre. A to nasze r, czyli x minus y, to właśnie jest to zero, które tutaj napisaliśmy. No to dalej przekształcając, przerzucając y na przykład na drugą stronę, dostajemy, że x jest równe y. Czyli tutaj to przejście, to tutaj jak chodzi o zapisanie tego rozwiązania, to ja bym to yy, obar- yy, obdarzył jakimś komentarzem. Yy, napisał, że nierówność z zadania narzuca nam, żeby liczba rzeczywista była mniejsza równa zero. My wiemy, że każda liczba rzeczywista podniesiona do kwadratu jest większa równa zero. W związku z czym to x minus y to musi być zero. Takie zdanie w zupełności uważam, że powinno wystarczyć. I już od tego momentu możemy dalej normalnie pisać, czyli ok, x minus y równe zero, x równa się y. Więc tu taki szczegół, ale wydaje mi się, że dosyć istotny do zapisania <clears throat> na maturze. Czyli mamy x równa się y. No to wróćmy do naszych założeń. X plus y jest przecież równe cztery. Czyli ja mogę użyć znowu tego pierwszego założenia w połączeniu z tą moją nową informacją i dowiedzieć się, że x plus i teraz tego y z tej równości mogę zastąpić drugim x-em, ma być cztery, czyli x musi być równe dwa, no i y oczywiście też musi być równe dwa, bo przecież y jest równe x. Więc na tym etapie y, tak naprawdę dochodzimy już do końca tego dowodu. Możemy zapisać, co kończy dowód, czyli to już jest koniec naszego rozumowania i rzeczywiście otrzymaliśmy naszą tezę, czyli że x równa się dwa i y równa się dwa na podstawie tych naszych założeń. Co tutaj było ważne w tym zadaniu? W tym zadaniu ważne jest to, żeby mieć taki warsztat związany z przekształcaniem wyrażeń algebraicznych. Na przykład przerzucanie wszystkiego na lewą stronę, grupowanie umiejętne, albo po, po najwyższych potęgach spróbować. Zaraz zrobimy sobie też drugi sposób, gdzie pogrupujemy trochę inaczej, yy, ale to do tego, to do tego przejdziemy zaraz. Wzory skróconego mnożenia, żeby je rozpoznawać bardzo szybko i od razu sobie je rozpisać i zobaczyć, co mi to da. I pamiętać, że to x do trzeciej plus y do trzeciej rozpisa- rozpisaliśmy na przykład tak, co ja mogę zrobić z tym, żeby pojawił mi się jakiś człon podobny do chociaż jednego z nich. No tutaj okazało się, że proste wyciągnięcie przed nawias już daje nam to x plus y i tutaj w zasadzie ta trudniejsza część algebraiczna już się kończy. Tutaj prosty wzór skróconego mnożenia znowu i Wnioskowanie. Wnioskowanie to trochę taka odrębna umiejętność, którą wykorzystujemy w tym zadaniu. Ok, yy, dobrze, to widzimy się na następnej tablicy i zrobimy jeszcze sposób drugi. Zadanie czwarte, sposób drugi. Powiedzieliśmy sobie przy poprzednim sposobie, że tutaj należy te czynniki w jakiś umiejętny sposób grupować, żeby móc stopniowo albo wyciągać coś przed nawias, albo żeby mm, korzystać ze wzorów skróconego mnożenia. No i tutaj właśnie opierając się dokładnie na tych samych zasadach, pokażę Wam, jak można trafić na y, podobne rozwiązanie, ale jednak trochę inne, które różnica będzie polegała na tym, że zamiast korzystać tutaj od razu ze wzoru skróconego mnożenia, ktoś by mógł pomyśleć, że przecież tutaj na przykład x do trzeciej i x kwadrat y też można ze sobą pogrupować i można by było wyciągnąć wspólny czynnik x kwadrat przed nawias. I analogicznie z y do trzeciej i minus xy kwadrat. Tutaj przecież jest, są tutaj i tutaj mamy co najmniej dwa y, więc można by to było yy, wyciągnąć przed nawias, to y kwadrat. No i właśnie tak zrobimy. Więc najpierw przepiszę nam to w takiej postaci sugerującej, w jaki sposób zamierzamy to pogrupować. I teraz zróbmy to, o czym mówiłem, czyli wyciąganie przed nawias. Z tego wyciągamy x kwadrat przed nawias, a z tego y kwadrat. Widać, że pojawiają nam się dwa czynniki, te nawiasy, które są dosyć podobne do siebie. Jedyne, co się nie zgadza, to znak. Tutaj przy y mamy minus, a tutaj przy x mamy plus, a tutaj minus. Więc jak odwrócić znak w nawiasie? No wystarczy wyciągnąć przed ten nawias jeszcze minus z niego. Jak stąd wyciągnę minus, to przy x będzie plus, przy y będzie minus, czyli będzie się to dokładnie zgadzało z tym nawiasem. Więc do tego y kwadrat dołóżmy jeszcze minus wyciągnięty z tego nawiasu. No to co tam dostaniemy? Pierwsze wyrażenie się nie zmienia, a tutaj mam minus y kwadrat xy mniejsze równe zero. Udało się uzgodnić te znaki. Widzimy, że mamy wspólny czynnik, więc wyciągamy ten czynnik przed nawias. X minus y i w nawiasie zostaje mi x kwadrat minus y kwadrat. Ten nawias kwadratowy to jest ten nawias na te odpadki. Na to, co zostaje, y, jakie współczynniki zostają po wyciągnięciu wspólnego czynnika przed nawias.
Ok, no to co my tutaj mamy? X minus y to nie wiemy, co to jest. My wiemy, co to jest suma, ale to, co, co można z tym zrobić? No tutaj znowu trzeba rozpoznać wzór skróconego mnożenia. Tym razem nie do trzeciej, tym razem wystarczy taki wzór skróconego mnożenia z potęgami co najwyżej drugimi, albo raczej dokładnie drugimi. No i to jest a minus b, a plus b. No to zastosujmy ten wzór skróconego mnożenia i zobaczmy, co nam wyjdzie. Pierwszy ten człon przepisuję, a ten nawias rozpisuję zgodnie z tym, co tutaj zapisałem, czyli x minus y to jest ten nawias, x plus y to jest ten nawias, to jest mniejsze równe zero. I tu właśnie pojawia się ten wcześniej wspomniany, yy, chyba jeszcze w pierwszym sposobie, yy, iloczyn. Mówiłem, że dążenie do iloczynu to jest coś pożądanego. No i on się tutaj pojawia. My nie będziemy tutaj korzystać z tych jego yy, własności, czyli tego, że łatwiej się na przykład wnioskuje na temat podzielności mając iloczyn, albo że dosyć łatwo się wnioskuje na temat znaku iloczynu. My tutaj po prostu zauważymy, że x plus y to jest z naszego założenia po prostu czwórka, czyli z jedynki mamy, że to x plus y to jest cztery, czyli ja mogę to przepisać jako czwórkę na początku, a te dwa nawiasy zapiszę jako x minus y do kwadratu. I to jest wszystko mniejsze równe zero. Teraz już widać, że to zadanie redukuje, że ten, ten drugi sposób już na tym etapie redukuje się do tego, co robiliśmy wcześniej, bo jeśli otworzycie sobie notatki na wcześniejszej stronie, tam gdzie macie ten pierwszy sposób, albo przewiniecie yy, film, no to zobaczycie, że dokładnie doszliśmy do czegoś takiego. Tutaj wprowadziliśmy tą naszą liczbę rzeczywistą r. Powiedzieliśmy, że r kwadrat z jednej strony zadanie nam narzuca ma być mniejsze równe zero, z drugiej strony my wiemy, że liczba rzeczywista podniesiona do kwadratu jest większa równa zero i stąd wywnioskowaliśmy, że r musi być równe zero. Czyli już widać, że to już robimy dokładnie to samo, dlatego już tutaj nie powtarzam tego tak skrupulatnie, tylko zapiszę jeszcze te kilka końcowych linijek. Tutaj znowu z jedynki mamy, że x równe dwa, y równe dwa i co kończy dowód. Czyli ta ciekawa część, inna niż to, co zrobiliśmy w sposobie pierwszym, była tutaj. Okazuje się, że te czynniki, te, te, te składniki, tutaj jeszcze składniki, bo mamy plusy i minusy.
Można w inny sposób pogrupować, żeby do tej postaci iloczynowej dotrzeć w trochę, w trochę inną drogą. I tutaj mamy to inne, inne grupowanie, wyciąganie wspólnego czynnika przed nawias i wzór skróconego mnożenia, więc wzór skróconego mnożenia znowu się pojawił. Tutaj w tym sposobie już tylko jeden, no ale nadal one są bardzo ważne, żeby je szybko zauważać, szybko stosować i się nie zastanawiać, nie kartkować karty wzorów, bo to jest raptem takie pięć wzorów, dwa to są te wzory skróconego mnożenia do trzeciej i są trzy z drugimi potęgami. Więc pięć wzorów, wszystkie dosyć proste do zapamiętania, a one bardzo przyspieszają robienie tego zadania, bo nie zawsze tak musi być, oczywiście, że to wychodzi za pierwszym razem, tak? Czasami trzeba spróbować dwa razy. Tutaj widać, że aż są dwa dobre sposoby zrobienia tego, więc tutaj takim sposobem losowego błądzenia i jakoś przekształcania tego i wyciągania przed nawias, stosowania wzorów skróconego mnożenia, no to prędzej czy później wydaje mi się, że każdy by trafił na jedno z tych dwóch rozwiązań. Więc ważne jest to, żeby się tutaj nie zniechęcać, szybko, szybko w miarę stosować te wzory skróconego mnożenia i zobaczyć, jak to wyrażenie można rozpisać. I zatrzymać się w odpowiednim momencie. Zatrzymać się w tym momencie, kiedy to już nie chodzi o to, żeby to dalej przekształcać, przypomnieć sobie treść zadania i pomyśleć, ok, na przykład mam liczbę rzeczywistą podniesioną do kwadratu. Co ja wiem o liczbie rzeczywistej podniesionej do kwadratu? I tak dalej. Czyli przekształcenia, tutaj wnioskowanie. To jest tak, te, te zadania są takie dwuetapowe. Ok, <clears throat> tak, to myślę, że mamy dwa sposoby przerobione dosyć rzetelnie yy, i to będzie już koniec. Przechodzimy do zadania piątego zaraz.